Podniebna cela. Niezły pomysł na więzienie bez krat. Szkoda, że ten tutaj nie potrafił latać. Interesujące.
Grad, nie twoja wichura.
Patrzcie, patrzcie!
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć.
Fu! I co?
No i kurwa teraz nie mam ręki.
Tylko uczestnicy turnieju, reszta won! Psia! Zapraszamy pojutrze.
No proszę, Geralt z Rivii. A już myślałam, że to będzie bardzo nudny turniej. Ogrywanie rolników, rzezimieszków i fałszywych arystokratów nie dałoby mi aż takiej satysfakcji.
My się znamy?
Powiedzmy, że mamy wspólne znajome. Słyszałam o tobie dużo dobrego, ze szczegółami.
Hmm, w takim miejscu jak tutaj taka rekomendacja może niepokoić. Jak masz na imię?
Sasza.
I jak dalej? Albo może od razu powiedz, jak naprawdę się nazywasz.
W takim miejscu jak to, Sasza musi ci wystarczyć.
Trzeba wyłączyć defensywny regulator magiczny. Poprzedni właściciel napisał kiedyś traktat o zdejmowaniu podobnych blokad. Globalne otwarcie Gottfrieda.
Bestie na wolności. Likwidacja zatrzyma drugi do ponowienia.
Globalne otwarcie Gottfrieda. Jest!
Rozpoczynam anihilację.
Ta cholerna wieża chce mnie zagazować.
Well, bring out the gimp.
Think the gimp's sleeping.
Well, guess you'll just have to go wake him up now, won't you?